Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie makijaż ślubny, taki delikatny, dzienny, okolicznościowy, zwał jak zwał. Jestem absolutnie przerażona, bo wiecie, że delikatne makijaże to nie jest moja bajka. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czy dam radę paletą Ballada, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, zbliżyłam Was już do siebie. Na powiekach mam bazę z Glam Shopu i teraz przejdę do cienia Tulia, czyli tego w płynie, i będę sobie nim zaznaczać załamanie powieki. Wykładam sobie trochę na dłoń i będę go nakładać pędzlem z setu Pokusa, taki właśnie duży, puchaty. Już mi się zdążyła baza zebrać. Oczywiście najpierw jedno oko będę robić w kamerze, drugie poza kamerą, tak jak zawsze, żeby było szybciej. I sobie nakładam w załamanie powieki tą bazę. Rozblendowuję ku górze. Wezmę sobie bardziej zbity pędzelek, to jest O sto sześć, czysta. I sobie przejeżdżam granicę. Trochę mi się nie podoba, jak wyblendowałam, więc biorę sobie pędzel z setu fioletowego. On już dawno nie jest dostępny w Glam Shopie, natomiast to przypomina bardzo O sto jeden, chyba tak. Ewentualnie Wam napiszę. Sobie tutaj przeczyszczę pod tym łukiem brwiowym. Oczywiście bazą z Glam Shopu, tak, że nabieram sobie odrobinkę. To gdzie da- za daleko wyjechałam, to sobie przeczyszczę. Wracam sobie do tej O sto sześć. Jeszcze sobie przejeżdżam. I przechodzimy do palety. Cień Niewinność na pędzel O sto dwa i zabezpieczam sobie przestrzeń pod łukiem brwiowym. Przechodzę do pędzla z setu Pokusa, tak on się nie chce doprać po niebieskich makijażach, i biorę cień Zmysłowość i nałożę go sobie na tą tulię, żeby troszkę ją wzmocnić.
Od razu też przejdę z tą tulią, znaczy z tą zmysłowością na dolną powiekę i po całości. Teraz biorę pędzel zero sześć z Hakuro i Agnieszka Janoszka, to jest taka miotełeczka. Nałożyłam na niego odrobinę niewinności i jeszcze same granice rozblendowuję. Wracam sobie do zmysłowości. Można by było to jeszcze trochę poblendować, ale ja już mam dosyć, <laughs> bo będzie film trwał milion lat. Ogółem staram się właśnie zawsze trzy pędzle, czyli podług brwiowy zbity, miotełka do rozchmurzania, do mieszania, no i pędzel, którym nakładałam. Że takie trzy pędzle to przydają się, żeby uzyskać chmurkę koloru. Teraz przejdę do mojego ulubionego pędzla, czyli O sto dwadzieścia dwa i biorę cień Miłość w samo załamanie powieki oraz zewnętrzny kącik, ale tak już śladowe ilości staram się. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Biorę sobie mniejszy pędzelek, jest to O sto dwadzieścia siedem i znów cień Miłość, ale na dolną powiekę, w sam zewnętrzny kącik. Wracam sobie do pędzla z cieniem Zmysłowość i staram się trochę to rozblendować. Miał być delikatny makijaż, nie? No ja nie potrafię, po prostu mam blokadę w mózgu. Dobra, wracamy sobie do miotełki. Biorę G P piętnaście i cień Marzenie. I nakładam sobie na prawie całą ruchomą powiekę.
I biorę cień Zaufanie i pędzel Osto i robię wewnętrzny kącik. Jeszcze wracam sobie troszkę do zmysłowości. Jeszcze trochę chcę złagodzić ten zewnętrzny kącik, bo trochę za mocny. Ja wiem, że to i tak nie będzie, wiecie, make-up no make-up, nie? No wiecie, to u mnie nie jest wykonalne, ale chcę chociaż trochę, żeby to było delikatniejsze. Dobra, tak to zostawię. To co, przechodzę do zalotki, wytuszuję rzęsy. Stwierdziłam, że pokażę Wam tusz, tusz do rzęs. To jest BeneFit Magnet. No i mam już podkręcone rzęsy zalotką, to jedno oko wytuszowane, nie było źle, więc stwierdziłam Wam go pokażę. Okej, wrażenia co do tego tuszu to skręt nie opada jeszcze, więc nie jest źle, bo normalnie to już bym miała, więc w sumie podkręcę chyba lepiej niż ten roller. To jest w ogóle miniatura z lanenaża adwentowego, tak, mam tempo z testowaniem. Natomiast no muszę powiedzieć, jest nieźle, ładnie buduje rzęsy. Trochę jest kleja, no ale nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Chociaż ja pewnie i tak bym nie kupiła za pełną cenę i pełnej wersji, bo i tak bym tego nie zużyła, ale tak to nie jest źle. Dobra, przyklejam sztuczne, zrobię sobie linię wodną i wracam na podkład. Kochani, jak widzicie, trochę się zmieniło. Doszły sztuczne rzęsy i kreska. Kreskę miałam zrobić cieniem, ale o tym zapomniałam. Jak już zrobiłam jedną, no to już poleciało. Zresztą w ogóle moje oczy płynęły, ale tak. Na linii wodnej mam kredkę Sol, czyli tą z kolekcji MsDoncellita. No i teraz wezmę sobie puszek z tej kolekcji i, i podkład Bell Illumi. On jest dostępny w Biedronce. Ja mam kolor tutaj karmel, więc boję się, że będzie za ciemny, bo ja nie mam na sobie grama samoopalacza, bo będę nagrywać po tym filmie denko makijażowe, więc boję się, że może być tu ciut za ciemny, no ale zobaczymy. No i standardowo łóżkiem sobie nakładam. Może nie będzie tak źle. No ale muszę sobie stanowczo więcej wydusić, bo ja mam sporo rzeczy do przykrycia. Ciekawa jestem, czy da radę w ogóle przykryć cokolwiek tym. Tak, bo podziubałam się przed filmem, oczywiście. No nie, nie jest taki. No trochę jest pomarańczowawy, ale przeżyjemy. No, będzie trzeba przyciągnąć na szyję.
Korektor z Glam Shopu. O, trochę jasny. Zobaczę, czy... Bo jeszcze sobie z tej Naked uszykowałam. No, on trochę będzie ciemniejszy. Chociaż niedużo. Pod oczy nałożę nam Satin Loose Powder, czyli ten zamiennik La Mer. A na resztę twarzy Claresse Blur. A tutaj używałam pędzla Money Brush z M B dwadzieścia sześć. A teraz użyję do całej twarzy M B zero jeden. Specjalnie wybrałam Claresse Blur, bo wiedziałam, że mnie trochę rozjaśni, aczkolwiek no nadal jestem trochę żółtawa, jak na mnie. No ale cóż, przeżyjemy. Teraz przejdę do palety Roma, no i się trzeba trochę dokonturować. Zacznę sobie od pędzla G B zero pięć i wezmę eh, tego Heliosa może, a nie, najpierw wezmę Natural. To tak wiecie, subtelnie, nie za dużo. Teraz wezmę pędzel G B zero trzy, no i teraz wezmę tego Heliosa, czyli ten ocieplający. Teraz biorę pędzel G B zero cztery, no i biorę rusałkę i pędzel T sto dwadzieścia osiem i błysk.
Przeczesę sobie brwi. Jestem świeżo po hennie, więc zasadniczo nie będę ich chyba uzupełniać nawet, tylko po prostu sobie wyczeszę resztki pudru. O, tyle. Wiem, że mogłabym tam powrysowywać dodatkowe głoski i tak dalej, ale tak przyjdzie grzywka. No i teraz wezmę sobie na usta Florę. Bo ostatnio Wam pokazywałam Dianę, no to teraz weźmiemy Florę. Mm. Ja naprawdę się staram nie zasłaniać tym lusterkiem. Możecie mi wierzyć lub nie, ale naprawdę się staram. I pomadka Luna. Mgiełeczka. Tutaj jest resztka e, Bielendy Makeup Academy, która już jest niestety niedostępna. Bardzo nad tym ubolewam. Gadu, gadu, a ja dołu nie rozblendowałam. E, więc biorę sobie pędzel O sto dwadzieścia dwa, biorę zmysłowość. I jeszcze wracam sobie do zaufania. Sobie wzmocnię ten wewnętrzny kącik. Zmiotę sobie drobinki. Kochani, i tak prezentuje się skończony makijaż. Jak Wam się podoba, piszcie koniecznie w komentarzach. A ja taką małą prywatę teraz wrzucę, bo pewnie wiele Was się zastanawia, co tutaj się tak... Hisja w białym! <laughs> Tak, wyjątkowy widok. No tak, kupiłam sweterek w sklepie Zavié u mojej przyjaciółki Dominiki. Po prostu jest epic. Tu jest milion stopni, a ja się w ogóle nie pocę, więc wow. Mój makijaż zasadniczo już powoli zaczyna pracować twarzy, natomiast ja się komfortowo czuję. Pokazywałam na Instagramie, jak odpako- odpakowywałam ten sweterek, no a obiecałam, że na filmie pokażę paczuszkę drugą z sukienką, ponieważ był film z makijażem inspirowanym sukienką, gdzieś to tutaj będzie. Natomiast jeśli chodzi o paczkę, to patrzcie na to, jak to przychodzi. Epicka. No i ja tutaj o, spróbuję odpakować tak, żeby nie zabić się i, i aparatu. O Boże, ja już czuję, jak pachnie, nie?
Tak to się prezentuje w środku. Jak widzicie, w ogóle karton jest zarąbisty i na bank będę trzymać nim sztuczne rzęsy albo coś innego, może opaski. Yy, tutaj ta paczka pachnie i pachnie luksusowo. Tutaj mamy karteczkę. Ja ją sobie odłożę, tą paczuszkę, bo tu jest jeszcze oczywiście milion rzeczy. Tutaj mamy podpisaną przez Dominikę, nie wiem, czy to widać. Bardzo, bardzo się cieszę. Ja też Cię, Dominika, ściskam. Króweczka, mąż się ucieszy. <laughs> I odpakowuję kolejną wstążeczkę. A jeszcze jedna króweczka. Dwie. Ja już sobie karton odłożę. Tutaj papier ładnie złożony, elegancko. O, ona jest piękniejsza jeszcze na żywo niż na zdjęciach. Tutaj mam pasek. I sukieneczkę. O mój Boże. Ona jest epicko piękna. O. Po prostu epicko piękna. Ja niestety nie mam tutaj tyle miejsca, żeby wam pokazać ją w całości, ale na pewno wrzucę wam zdjęcie w niej. No, w ogóle materiał jest mega przyjemny. Nie ma żadnych wystających nitek. To jest gumeczka w rękawach, więc super. No, ja jestem zachwycona. No, oczywiście tutaj mamy Zavié. O! Zaraz się w nią wbiję. I pewnie następny film już będę <laughs> nagrywać w niej. E, tak, więc jakby co, ja te rzeczy sama kupiłam, tak, mam na to paragony i naprawdę, no ja jestem oczarowana, te rzeczy są naprawdę jakościowe, więc jeśli byście chcieli zajrzeć, to w opisie e, znajdziecie link do sklepu Zavié, czyli do sklepu mojej przyjaciółki Dominiki. No kochani, i przechodzimy do kosmetycznego podsumowania e, na temat tego makijażu. No i tak, e, jeżeli chodzi o paletę BALLADA, no to wiadomo, rewelka. Jeżeli chodzi o te cienie bazy, no to ja lubię je do kresek, nie lubię jako stosować bazę pod, ale chciałam Wam pokazać tą tulię, więc tak <laughs> zrobiłam, ale szczerze mówiąc sama tego nie, nie przepadam po prostu. Boję się, że za bardzo rozblenduję i potem będzie mi ciężko do tego wrócić. Wiadomo, jeszcze trochę widzieliście, jak to się poprawia, ale no mimo wszystko jakbym już przy, przypudrowała górę, no to już byłby problem. Jeśli chodzi o tusz, no to dam Wam znać później, czy, czy się osypał. Natomiast no teraz go nie widać, więc nie będziemy mówić. Jeżeli chodzi o podkład, no to on ma lekkie do średniego krycie, że pełnego to tam ciężko z nim zbudować, chociaż ja próbowałam. Natomiast jeszcze mi pewne rzeczy na brodzie przebijają, no więc Tak mówię, to, to jest taki dzienny podkład, bym powiedziała, tak, że na wielkie wyjście bym się na niego nie zdecydowała, ale jako taki dzienny, czemu by nie. Jeżeli, jeżeli chodzi o utrzymywanie się, no to będę starała się wrócić jeszcze za parę godzin, zobaczyć, jak się utrzymuje na tej mojej skórze mieszanej. Dzisiaj jest turbo gorąco, więc zobaczymy. W tej chwili mamy godzinę, a nie pokażę Wam, musicie mi uwierzyć na słowo, jest siedemnasta dwadzieścia pięć, czyli podkład nakładałam powiedzmy o szesnastej czterdzieści pięć, policzmy, że od siedemnastej. No zobaczymy, jak się utrzyma. Pomadka, konturówka komfortowe, paleta Roma nadal uwielbiam, cudo i tak, moja ulubiona paleta do konturowania. Kochani, no to w takim razie e, ja wracam do Was za kilka godzin. Kochani, wracam do Was na podsumowanie. Mamy dwudziestą drugą czterdzieści dwa, czyli ten makijaż mam bodajże sześć godzin na twarzy. Nie wygląda to źle, nie świecę się jakoś super, więc tutaj plus. Jeżeli chodzi o podkład, no to yy, no zabrał się tutaj w zmarszczce przy ustach i na brodzie, yy, i troszkę w skrzydełkach nosa, ale nie ma tragedii. Yy, w miejscach, gdzie moja skóra jest sucha, no tutaj się nic nie zadziało, to jest wszystko w porządku. Czoło też ok, bez zarzutu. Natomiast jeżeli chodzi o moją część mieszaną, czyli broda, nos, policzki, to niestety, ale no mam kropki. Mam po prostu kropki, każdy por jest po prostu podkreślony, że niestety ten podkład no, do skóry mieszanej moim zdaniem się nie nadaje, chyba że w dużo mniejszej ilości. No ale wiecie, ja miałam dosyć ciemny kolor, więc musiałam trochę dodać yy, tego krycia, zresztą też miałam też no, sporo rzeczy do zakrycia, a i tak wszystkiego nie zakrył. Yy, więc uważam, że do skóry suchej jak najbardziej będzie to hicior, będzie naprawdę dobrze wyglądał, bo widzę, jak po prostu wygląda w miejscach, gdzie nie mam tej skóry mieszanej tak na czole czy yy, po bokach twarzy, że wygląda naprawdę super świeżo, nietknięty. Natomiast w miejscach, gdzie jest ta skóra mieszana, gdzie się bardziej przetłuszcza, no to niestety, ale widać już ma ten... To jest tak, że na brodzie i tej zmarszczce to mi się zebrał zasadniczo po pierwszych dwóch godzinach. Natomiast od tego czasu no trochę się właśnie na policzkach bardziej podkreśliły pory. Ale też nie ma tragedii, tak, że były podkłady, które wyglądały dużo, dużo gorzej niż ten. Więc tutaj muszę powiedzieć, że oceniam go bardzo dobrze. No do skór suchych będzie na pewno ten podkład hitem. Natomiast no do skór mieszanych to ostrożniej, nie? Że on długo nie wytrzyma, nie? Że tutaj trzeba brać to pod uwagę, że on się niestety będzie podkreślał te pory najzwyczajniej w świecie, ale no jeśli chodzi o cienie, no to oczywiście wszystko bez zarzutu. Troszkę w zewnętrznym kąci-, zewnętrznych kącikach mi linia wodna odrobinkę zeszła, czyli ta kredka Sol, ale to domyślam się, że po prostu od mrużenia oczu, od siedzenia po prostu przy komputerze, bo montowałam.
Zresztą jak widzicie, też nagrywałam sporo dzisiaj, bo jestem w innym stroju. Tak, to jest ta kiecka, którą kup-, która przyszła. Po prostu epic. Epic, jest piękna. Tu wam wrzucę fotę. <laughs> Jest boska. Idealna, w moim stylu totalnie. Pomadka jest nadal na ustach, mimo tego, że przy drugim fi- filmie nakładałam błyszczyk przy denku makijażowym, bo wyglądała to już tak suchawo, tak się trochę pozbierała, więc roztarłam ją błyszczykiem i nadal, jak widzicie, kontur mam, pomadkę nadal mam, nawet odrobinę błyszczyka jeszcze mam. Więc wow, naprawdę dobrze to się trzyma. Tusz do rzęs nie osypał się, chociaż jeszcze tak zerknę. O, o, taka mini drobinka i tutaj też jest taka, ale taka tyci tyci, nie? Więc może mieć tendencję, pamiętajcie, że mamy tylko sześć godzin, nie? Więc yy, myślę, że przy ośmiu mogłoby być tutaj nie najlepiej, ale na chwilę obecną jest spoksik. Naprawdę na te sześć godzin bosko. Jakby co, na dekolcie mam turbo highlight. <laughs> Jakbyście się zastanawiali. Kochani, no to będzie wszystko na dziś. Oczywiście kontur, wszystko się rozświetla, wszystko się idealnie utrzymało. No tutaj paleta Roma jest po prostu epic i to jest mój ulubieniec po prostu. Na bank będzie w ulubieńcach roku. Ja jestem o tym święcie przekonana. Kochani, to będzie wszystko na dziś. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że moja wersja delikatnego makijażu, który wiem, delikatny nie jest, ale tak jak wspominałam, ja w takim makijażu do ślubu mogłabym iść. Podoba mi się. Taki miałam makijaż na ślubie. <laughs> Od razu Wam pokażę, czemu by nie. No i co, kochani, pamiętajcie o komentarzach do mnie, co sądzicie, czy Wam się podoba, nie podoba. Ja jestem otwarta, zwłaszcza na konstruktywną krytykę, jak najbardziej. E, oczywiście, jeżeli podobał Wam się film, to pamiętajcie o łapce w górę. E, no i jeżeli nie subskrybujecie kanału, to pamiętajcie, żeby wcisnąć ten czerwony przycisk, najlepiej z dzwoneczkiem, bo moje filmy pojawiają się totalnie nieregularnie. Latem mogą się pojawić bliżej dwóch tygodni niż tygodnia od czasu publikacji poprzedniego i tutaj od razu zaznaczam, dwa ostatnie tygodnie lipca mnie nie ma, więc się wtedy absolutnie filmu nie spodziewajcie, bo jestem na Orkonie, czyli na moich ulubionych wakacjach. Mam nadzieję, że Wy też będziecie mieli fajne wakacje. Kochani, ściskam Was mocno, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i do następnego. Pa, pa!